Witam, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa, kochani. Jest kilka wersetów właśnie w tym temacie wybaczenia grzechów. I zacznijmy od Psalm trzydzieści dwa. Psalm trzydzieści dwa, dwa. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, a w duchu jego nie ma obłudy. Więc na ten werset powoływał się Paweł w jednym z listów, ponieważ wiedział, że Dawid pod wpływem Ducha Świętego dostał objawienie i wiedział, że będą kiedyś ludzie, gdy przyjdzie Zbawiciel i tym ludziom Bóg nie policzy ich grzechów. Ci ludzie będą, ci ludzie będą zbawieni. Będą zbawieni poprzez Zbawiciela, a nie swoją sprawiedliwością, nie swoimi uczynkami. Yy, następnym wersetem, następnym wersetem będzie werset tu, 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 tu. Też to będzie Psalm, Psalm sto trzy, dwanaście. Już jest wieczór, późny wieczór, słyszycie cykady prawdopodobnie, no i komary, tak więc ja muszę się opędzać trochę od tego. Yy, więc Psalm sto trzy, dwanaście. Jak daleko wschód od zachodu, tak oddalił od nas występki nasze. Oddalił, nie ma występku. Jak się lituje ojciec nad dziećmi, tak się lituje Pan nad tymi, którzy się go boją. On, bo On dobrze wie, jakim tworem jesteśmy. Właśnie, Bóg wie, jakim my jesteśmy, jesteśmy słabymi, jesteśmy prochem. Dlatego Bóg powiedział, moje drogi nie są waszy, moimi, waszymi drogami, moje myśli nie są waszymi myślami. Dlaczego? Dlatego, że my lubimy się dziobać nawzajem i sobie nie wybaczać. My miłujemy takie popierdykane spotkania, kółka różańcowe, że się tak wyrażę, gdzie małżeństwo przykładowo się rozpadnie, czy mąż, czy żona poznaje osobę, też kobiety, żona poznaje kobiety, a mężczyzna mężczyzn, którzy są w podobnej sytuacji, się spotykają i mówią razem ten różaniec. Tu nie chodzi oczywiście o, o ten różaniec yy, z paciorkami, tylko każdy przychodzi i wzdycha swoją historię, opowiada, jak mu było źle. Prawda?
I następny, i to jest bardzo błędne. Zwracamy uwagę wtedy na to, jakie nasze jest życie, zamiast, zamiast patrzeć, jakie było życie Jezusa, ponieważ, kochani, on se nigdy, on, on nie zasłużył sobie w ogóle na to, co on dostał, a jednak on to dostał. A my mamy wstać się świecić, obojętnie co nam się nie stanie. Kto, kto co na, na nas powiedział, obojętnie jeśli ktoś inaczej myśli niż my, nie da się tej osoby przekonać, my się tym przejmujemy. Po co? Po co, na co? Po co my marnujemy na to energię? Yy, Izajasz jeden, osiemnaście. Może od siedemnaście zacznijmy. Uczcie się dobrze czynić. Przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego. Wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Chodźcie więc, a będę się, a będziemy się prawować, mówi Pan. Chodź, chodź, do, dogadajmy się, zrób, zróbmy, chodzi o dogadanie się, nie, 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 o, nie o proces prawny. Choć wasze grzechy będą <clears throat> czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Yy, następny wersecik będzie też u Izajasza. To jest Izajasz czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć. Ja, jedynie ja, mogę przez wzgląd na siebie zmazać twoje przestępstwa. Zmazać. Twoich grzechów nie wspomnę. Przypomnij mi, rozprawmy się ze sobą. Wylicz, co masz na swoje usprawiedliwienie. Właśnie my nic nie mamy na swoje usprawiedliwienie. A mimo wszystko Bóg nam grzechy odpuści, odpuścił. Dlatego mówię, gdy często my, my idziemy, katolicy idą do konfesjonału, wielu chrześcijan też się spowiada. Kochani, Bóg nie wie, o czym my nawet mówimy. On nie wie, o czym mówimy. No nie dlatego, nie, Bóg nie jest to, że On nie chce tego słuchać, ale Bóg nie wie, o czym my mówimy, gdyż On te grzechy wrzucił, on, on zapomniał o tym. On nie widzi tego. Jan trzy szesnaście. Bóg świat, świat, nie tylko wybranych, Bóg świat tak umiłował. Szansa taka sama dla każdego. Więc cała ziemia, krew Jezusa spłynęła na całą ziemię, nas wszystkich. Bóg nie widzi naszych grzechów teraz.
Grzechy są w morzu zapomnienia. I to czytamy chyba u Micheasza siedem dziewiętnaście. Znowu, znowu zmiłuję się, znowu zmiłuję się nad wami, zmyję nasze winy. Wrzuci do głębin morskich wszystkie nasze grzechy. Do głębin morskich. No nie ma. Zapomniał. My, ludzie, mamy tylko, my ludzie możemy jedynie komuś grzech, komuś winę wybaczyć, a my nie zapomnimy. Jakoś nie możemy zapomnieć. Proszę, są, są, nie mówię, że wszyscy, są tacy, którzy potrafią, nie zwracają to uwagi. Tylko wszystkim życzę. Ale Bóg jest Bóg. On nie chce o czymś pamiętać i on, on, on to kasuje. Dlatego też mówiłem wam w moim wyznaniu, tych, dla tych, którzy mnie nie znacie jeszcze, może są tu jacyś nowi, znajdźcie mój odcinek sprzed kilku miesięcy pod tytułem Moje wyznanie, Dariusz Żubrowski. Gdy ja miałem fizyczne spotkanie z Bogiem, ja przez trzy tygodnie nie mogłem przypomnieć sobie jednej, jednego grzechu, jaki zrobiłem. Nic. Nic w ogóle. W ogóle. I będzie Rzymian cztery osiem. Nie, to nie jest Rzymian cztery osiem, przepraszam, Hebrajczyków. Hebrajczyków osiem dwanaście. Gdyż łaskawy będę na nieprawości ich, a grzechów ich nie wspomnę więcej, mówi. To jest cytat właśnie ze Starego Testamentu, prawdopodobnie z Micheasza. Nie wiem, to wszystko? Tak, chyba to wszystko. Wiem, że tutaj jest i coś w liście do Rzymian. Aha, to jest to właśnie, gdzie Paweł się powołuje na, na słowa Dawida. Paweł się powołuje na słowa Dawida. Yy, coś wam powiem ciekawego jeszcze tutaj. Yy, a, zrobię z tego jednak oddzielny odcinek, gdyż warto zatytułować to jednak w inny sposób, aby zwrócić uwagę. Dziękuję, do usłyszenia. Pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa.